Czwarty Międzynarodowy Konkurs Pianistyczny w Libiążu. stu pięciu młodych pianistów zaprezentowało się w konkursie pianistycznym w Libiążu. Wystąpili uczniowie szkół muzycznych z kraju i zagranicy. Młodzi pianiści i wielkie emocje. Celem konkursu jest propagowanie muzyki pianistycznej wśród dzieci i młodzieży.
W dzisiejszym konkursie, dzisiejszym i wczorajszym, wystąpiło stu pięciu uczestników z całej Polski, ale również z Kijowa i z Ukrainy. Repertuar przeważał muzyki klasycznej, choć również były utwory, prezentowane utwory dowolne, ale również słyszeliśmy utwory Jana Sebastiana Bacha, Mozarta, Beethovena, więc wszelaki wachlarz muzyki klasycznej. Dla tych dzieci warto żyć, dla tych nauczycieli wspaniałych, którzy przyjeżdżają, warto żyć, a podziękować trzeba rodzicom. Bo gdyby nie oni, gdyby nie ich inicjatywa, nie troska, od ubioru począwszy po zakup instrumentu i prowadzenie cztery razy albo sześć razy w tygodniu do szkoły, no to my nauczyciele cóż moglibyśmy zrobić, prawda? Więc największe podziękowania dla rodziców cudownych, zdolnych dzieci. Instrument klasyczny fortepian to instrument, na którym uczymy w szkołach muzycznych, w szkołach gdzie, państwowych, gdzie profilem jest nauka na klasycznym instrumencie, czyli fortepianie.
Chętnych, by podzielić się swoimi umiejętnościami, nie brakowało. Wśród laureatów znalazł się Miłosz Zybek z Młoszowej, jeden z siedmiu reprezentantów powiatu chrzanowskiego na czwartym Międzynarodowym Konkursie Pianistycznym w Libiążu.
Ponieważ już od dawna interesuję się muzyką poważną, dlatego zacząłem y, uczyć się na pianinie i grać różne utwory. Ćwiczę w domu, i, a się uczę w szkole w Chrzanowie. Zacząłem ćwiczyć i grać y, około dwa lata temu, kiedy mnie mama zapisała do szkoły muzycznej w Libiążu.
Braliśmy dzisiaj udział w konkursie, w międzynarodowym konkursie w Libiążu. Jest nam bardzo miło, że mogliśmy tutaj wystąpić. Muzyka to nasza pasja i chcemy dalej rozwijać swój talent.
No właśnie chodzę do szkoły muzycznej też w Krzeszowicach. No i bardzo, bardzo lubię też grać na pianinie.
Podsumowanie wydarzenia stanowił koncert laureatów, podczas którego wicestarosta Bartłomiej Gębala wraz z wiceburmistrzem Libiąża Hubertem Szumniakiem, dyrektor prywatnej szkoły muzycznej pierwszego stopnia w Libiążu Anną Kumanek oraz przedstawicielem jury konkursowego wręczyli nagrody i wyróżnienia najlepszym pianistom.
Jest wielkim zaszczytem, wielkim honorem, wielkim przywilejem, że możemy gościć talenty muzyczne z całej Polski. Bardzo się cieszymy, że po raz czwarty ta impreza, to, to wydarzenie ma miejsce. Dziękujemy organizatorom Libiąskiego Centrum Kultury, ale motorem napędowym, ikoną tej imprezy, tego wydarzenia powoli staje się pani Anna Kumanek, także też wielkie brawa dla pani Ani.
Libiąż to miasto, którego największym potencjałem są mieszkańcy, zwłaszcza ci kreatywni, pomysłowi, twórczy, którzy poprzez swoje działania rozwijają nasze miasto. Nie ukrywam, że taką osobą jest pani Anna Kumanek, która od wielu lat inicjuje, współorganizuje to wspaniałe kulturalne wydarzenie, które promuje muzykę klasyczną, najmłodszych, można powiedzieć, wykonawców i Libiąż.
Kolejne emocje konkursowe już za rok. Impreza, której partnerem jest powiat chrzanowski i gmina Libiąż, na stałe wpisała się w kalendarz wydarzeń kulturalnych naszego regionu.